Masaż płytką gua sha to idealny sposób, aby zredukować zmarszczki mimiczne twarzy. Spowodowane są one nadmierną pracą naszych mięśni mimicznych, czyli kolokwialnie mówiąc naprężaniem ich, napinaniem ich w nienaturalny sposób, czyli przez robienie min. Najczęściej powstają w okolicach oczu, czoła i ust. Pokażę Wam, jak za pomocą płytki gua sha zredukować napięcia mięśniowe twarzy, a co za tym idzie, zniwelować zmarszczki mimiczne twarzy. Zanim zaczniemy masaż płytką gua sha, zawsze, absolutnie zawsze, przed każdym automasażem należy udrożnić węzły chłonne. To spowoduje, że nasza limfa zacznie płynąć, pozbędziemy się toksyn, obrzęków i zastojów limfatycznych. Masaż płytką gua sha zaczynamy oczywiście od naolejkowania stref, w których będziemy masować. Wykonujemy ten masaż zawsze na poślizgu. Nie możemy mieć tutaj suchej buzi, ponieważ skóra będzie się nam wtedy ciągnąć. Więc ja tutaj sobie nabrałam już olejku na twarz i mogę Oli go rozprowadzić. Fajne jest to w masażu płytką gua sha, że nie musimy wykonywać go zawsze w całości. Nie musimy wykonywać twarzy, szyi, dekoltu naraz. Możemy skupić się na newralgicznych miejscach, czyli takich, które są dla nas problematyczne. Czoło jest bardzo mimiczne, bardzo ekspresyjne. U Oli nie ma w tej chwili widocznych zmarszczek mimicznych, nie ma też lwiej zmarszczki jeszcze, natomiast jeśli będziemy wykonywać te masaże regularnie, na pewno tego typu napięcia mięśniowe przyjdą do nas dużo, dużo później i będą zdecydowanie łagodniejsze. Pracując na lwiej zmarszczce, ona zwykle jest pionowa, więc my będziemy pracować odwrotnie, czyli krawędzią gua sha pocieram okolice lwiej zmarszczki w górę i w dół, powodując właśnie w ten sposób dokrwienie tkanek, odżywienie ich, spowoduje też, że tutaj krew bardziej napłynie i mamy taki naturalny wypełniacz. Ta zmarszczka się najnormalniej w świecie bardzo szybko, natychmiastowo wypełni. Oczywiście nie na zawsze, ale jeśli będziemy wykonywać tego typu masaże regularnie, 2 do 3 razy w tygodniu, zdecydowanie wystarczy, to uwierzcie mi, że spowodujemy zniwelowanie już obecnych zmarszczek i w ten sposób też będziemy prewencyjnie działać na pojawienie się kolejnych.
Te miejsca będą się czerwienić, będą się różowić, mogą się nawet wyrobić wręcz bordowe. To jest naturalne i nie martwcie się tym, to zaraz nam przejdzie. Następnie przechodzę do marszczyciela brwi, który znajduje się tutaj nad samą linią brwi. I on normalnie w spoczynku powinien oczywiście być taki długi, rozkurczony, gładki, ale w momencie, kiedy pracujemy na ten grymas latami, ten marszczyciel brwi posuwa się do przodu i on zostaje, powodując tutaj lwią zmarszczkę. Ten mięsień posuwa się do środka, a skóra jest przez niego pomarszczona, powodując później permanentną zmarszczkę. Tutaj oczywiście Ola tego jeszcze nie ma i oby jak najdłużej. Natomiast jeżeli ktoś ma już problem z lwią zmarszczką, to znaczy, że ten marszczyciel brwi jest napięty, więc my chcemy go tutaj naprowadzić znowu na swoje tory, żeby on wrócił do swojej pozycji wyjściowej. W jaki sposób? Proszę bardzo. Albo możemy pracować tym ogonkiem, albo pracujemy serduszkiem, nie ma znaczenia, ale całą energię kumulujemy właśnie nad linię brwi. Widzicie, mi się w tym miejscu czerwieni skóra, czyli na pewno pracuję w odpowiednim miejscu. Jeśli macie problem, to tak naprawdę 20-25 takich ruchów będzie wskazana, dlatego żeby ten mięsień odbił, żeby on się porządnie rozgrzał, no to musimy trochę nad nim popracować. U Oli to jest prewencja, więc 10 ruchów absolutnie wystarczy. I na końcu pracujemy na liniach poprzecznych, czyli zmarszczkach poprzecznych od podnoszenia czoła. Podnieś Ola czoło w górę. No Ola jeszcze nie ma żadnej kreseczki, natomiast osoby, które no już mają te linie na czole i chcą się ich pozbyć, to bardzo proszę, sposób na zmarszczki poprzeczne czoła. Krawędzią gua sha pracuję od jednej strony do drugiej. Energicznie, dosyć mocno, jakby to nie ma być bolesne, natomiast my chcemy napiąć też te mięśnie, chcemy spowodować, że właśnie dokrwi się ta okolica. Osoby, które mają botoks, moja taka rada, masujcie te czoło, mimo wszystko, nie bójcie się, że ten botoks Wam puści z dnia na dzień, bo tak się nie dzieje. Wiem to szczególnie z doświadczenia z pracy, gdzie czasami byśmy chciały, żeby ten botoks puścił, bo się coś wydarzyło komuś wcześniej, a on wcale nie puszcza tak szybko przy masażach, więc uwierzcie mi, że to nie jest takie łatwe. A jak będziecie dbać o tą okolicę właśnie w taki sposób masażem, będziecie dotleniać te tkanki, będziecie odżywiać te tkanki, to ta skóra na tym czole też będzie ładniejsza. I pamiętajmy, że wszystko, co nałożymy po masażu, będzie się lepiej wchłaniać.